Czy masz już dość ciągłego życia w braku? Czy próbowałaś już wielu metod, sposobów, praktyk, ale wciąż czujesz, że ogromnie dużo dzieli cię od obfitości? Czy masz już dość bycia w trybie przetrwania? Chciałabyś po prostu rozluźnić się w tym, co jest, zaufać, zacząć cieszyć się swoim życiem każdego dnia. Czy gubisz się w tym, czego słuchać, komu zawierzyć? Kto realnie może być autorytetem i prowadzić w najlepszym dla ciebie kierunku? Czy czujesz, że jest coś więcej, głębszy sens, który może wprowadzić do twojego życia poczucie pełni? I co to wszystko ma ze sobą wspólnego? Misja, przepływ, obfitość. Odnalezienie sensu, misji życiowej, otworzenie się na głos własnej duszy, prowadzeniu jej, a także zaproszenie pięknej jakości, obfitości i przepływu są już w Twoim zasięgu. Przyszedł czas globalnych zmian, rosnącej świadomości, która pozwala nam na wejście w te jakości w pełni. Jeszcze do niedawna nie było to ogólnie dostępne, dlatego też próby otwierania się na obfitość, odnajdywania sensu w życiu mogły nie przynosić efektów. Od około 2 lat potencjał ten małymi krokami otwiera się dla każdego i otwierać się będzie jeszcze przez następne ćwierćwiecze. Jeśli już dziś czujesz, że zmiany te wołają cię, że jesteś gotowa na wejście na poziom wyżej niż samo egzystowanie, a ciągła praca nad uwarunkowaniami zmęczyła cię już, jest już taka możliwość. Otrzymałam ogromny dar, a także piękną metodę Droga do Obfitości, dzięki której mogę przeprowadzić cię przez głęboko transformujący proces, który oczyści cię z warstw uwarunkowań na wszelkich możliwych poziomach. Otworzy cię na czystą jakość obfitości w twoim życiu, pozwoli rozpoznać życiową misję, a także otworzyć na prowadzenie duchowe. Dzięki temu będziesz posiadała pełen zasób tego, aby wreszcie z lekkością zacząć kroczyć własną drogą. Wsparcie pola obfitości, wsparcie duszy, które jest nieodzownym drogowskazem w życiowych wyborach, decyzjach, a także pełen potencjał, który przez lata mógł być uśpiony lub funkcjonować w zaledwie niewielkiej części. Dzięki temu dowiesz się, kim jesteś, po co tu jesteś, a także jak realizować siebie w pełni.
Zapraszam Cię do drogi do obfitości. Pozwól sobie na zmiany, które wprowadzą nową, piękną jakość do Twojego życia. Droga do obfitości to niezwykły, piękny proces, który pozwoli oczyścić blokady na drodze do obfitości, połączyć z pierwotnym źródłem obfitości i otworzyć na prowadzenie duchowe na drodze wypełniania własnej życiowej misji.